Dzień dobry Państwu. Sołectwo Przęsocin zorganizowało piknik odpustowy przy parafii lokalnej. Jak widać, zabytkowy kościół. Parafia ma nowego proboszcza. Jak się dowiedziałem, od początku lipca objął duszpasterstwo w tej parafii i jedna się z mieszkańcami poprzez taką właśnie piknikową imprezę w charakterze odpustowym, ale lokalny proboszcz postanowił wykorzystać ten czas. Zaprosił mieszkańców na piknik, który, jak widać, odbywa się przy wspaniałej pogodzie, dużym zainteresowaniu, ogólnie bardzo miłej atmosferze. W wydarzeniu udział bierze burmistrz Polic Krystian Kowalewski, który po rozmowach z nowym księdzem proboszczem w tej chwili wśród okolicznej ludności, pani sołtys, uczestniczy w piknikowym świętowaniu.
Sutannę pożyczyć, pani Kasiu? Sutannę pożyczyć?
Nie, ja mam białą.
A obiecał, że na dożynki przyjedzie.
Ja lubię ludzi, lubię. Zapraszają, mile witają, to przyjeżdżam.
Ja powiem tak, ostatnia wakacje mnie nie szło, ale w okresie.
Ja w imieniu, ksiądz witał, a ja w imieniu tutaj nas wszystkich. Ja nie jestem sołtysem, ale jestem kierowniczką tutaj, jakby ktoś nie wiedział. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Jest zupa pomidorowa, gotowana, tak jak mówiłam, z wiejskiej kury. Za chwilę będzie wata, popcorn i będą gofry, tylko nam prąd wysiadł. Jest ciasto, smalec, ogórki. Ale uwaga, widzicie, że chyba jest pięknie tutaj u nas, nie? To teraz posłuchajcie. Hej, hej, parafianie mili, posłuchajcie, cośmy wymyślili. Ja, laurowiśnia, panna zielona, marzę, by tu rosnąć, piękna i rozpromieniona. Chcę przy kościele zapuścić korzenie, by dawać cień, urok i ukojenie. Dlatego losik Z loterii bierzecie śmiało, bo każdy wygrywa, tak się nam zadziało. Koszt to piąteczka. Minimum, moi mili, a jak dacie więcej, to liście mi się rozrosną w chwili. Cały dochód pójdzie na krzaki dookoła świątyni, by każdy, kto przyjdzie, rzekł: ależ tu pięknie, o święci jedyni. To nie ja, to wiecie, kto to mi pisał, nie? Ale wytyczne dawałam. Zapraszamy. Słuchajcie, piąteczka najmniej dla dzieci, każdy wygrywa. Są tak, książki, są zabawki, ale są przetwory nasze tutaj, przęsocińskie, są nasze pomidory, jest nasza marchewka, nawet jest kapusta włoska, jedna sztuka, i kapusta czerwona, jedna sztuka. Zapraszamy, kto nie ma gotówy, można blikiem płacić. Tak? Smacznego, miłej zabawy. Uwaga, jest pani, która robi tatuaże. Za chwilę Lusia, pokaż się, Lusia. Lusia je zupę pomidorową. O, Lusia jest tutaj, za chwilę Lusia będzie malowała twarze. Każdy może dzisiaj zrobić się na motyla, na księżniczkę. Dzieci zapraszamy na dmuchańca, ale to nie wszystko, nie uciekajcie, bo potem będzie przednia zabawa jeszcze.
Jest pora obiadowa, większość uczestników odpustu, pikniku zajada się smakołykami, których nie brakuje na stołach. Wygląda na to, że to jeszcze dobrych kilka godzin potrwa. Loteria, szykują się konkursy, nie wiem co jeszcze. W każdym razie tyle mam do powiedzenia na temat tego wydarzenia. Jest to, bo tak rozmawiałem z różnymi osobami, które się nie chcą przed kamerą pokazywać, natomiast wszyscy są zadowoleni z atmosfery, jaka tu panuje, z obecności nowego księdza proboszcza. Pan zadowolony jest z parafian, parafianie z księdza i wszystko wygląda lepiej, niż by niektórym się mogło wydawać, jeżeli chodzi o polski kościół. I naprawdę no, z dużą przyjemnością obserwuje się te kontakty duchownego z wiernymi, bo tego chyba nam wszystkim brakuje, tym, którzy oczywiście identyfikują się z Kościołem katolickim. Dziękuję wszystkim Państwu za uwagę.